Rzeczywiście doszliśmy do takiej sytuacji, do takiego momentu, że będziemy musieli zbudować powiatowy system oświaty, czyli powiatowe szkoły raz jeszcze. Ja przypomnę, że w 2002 roku dokonaliśmy wtedy zmiany systemowej. Przypomnę, że gimnazja powstały 3 lata wcześniej i my musieliśmy nowe szkoły zrobić powiatowe. Skrócić ogólniaki z 4 lat do 3, technika z 5 do 4 i wtedy powstało 7 szkół. Tak jak było zawsze, 2 ogólniaki i 5 zespołów szkół zawodowych. Myśmy potrafili utrzymać ten system, finansując go zawsze z pieniędzy subwencyjnych, czyli tych, które dostajemy z budżetu państwa, aż do roku 2015. 13 lat nie zmienialiśmy niczego. Powiaty ościenne często likwidowały szkoły, bo po pierwsze miały mało uczniów, po drugie przestali się utrzymywać z pieniędzy, które państwo przeznacza po prostu na to, żeby się dzieci uczyły w szkołach ponadgimnazjalnych. My potrafiliśmy tak zorganizować te nasze szkoły, że po pierwsze finansowaliśmy je w ramach subwencji oświatowej, po drugie uzyskiwaliśmy bardzo dobre wyniki w nauczaniu, co nie jest tajemnicą, bo przypomnę, że często byliśmy pierwsi w województwie, jeśli chodzi o zdawalność matur, ogólniaków i techników. Bo ja zawsze powtarzam, że nie jest sztuką mieć szkoły tanie. Sztuką jest mieć szkoły, które są oszczędne, ale uzyskują dobre wyniki uczniowie tych szkół. I teraz to się okazuje. Liczba uczniów przez te 12 lat spadła bardzo. Myśmy oczywiście to wiedzieli, ale cały czas jeszcze w tych ramach tych pieniędzy, które nam dawała Warszawa, mogliśmy się utrzymać. Przypomnę, że w roku 2001 mieliśmy ponad 5360 osób w naszych szkołach. Były szkoły, w których uczyło się 900 i 800 osób. W tej chwili, w tej samej liczbie 7 szkół mamy uczniów niecałe 3000. I nie ma żadnej szkoły, w której mamy 500 osób.
Ale to znaczy, że na przykład jeżeli malała liczba uczniów, to też malała liczba nauczycieli?
Tak, malała liczba nauczycieli, co oczywiste, bo jak jest, nauczyciele są zatrudniani do klas.
Mhm.
Więc jak liczbę dzieci podzielimy przez 30, to wychodzi nam liczba klas. Jak malała liczba dzieci, uczniów, to malała liczba klas, czyli malała liczba nauczycieli, bo przyjmujemy średnio, że jedna klasa to jest 2,2 etatu nauczycielskiego.
No i w czym jest teraz problem?
Problem jest teraz w tym, że tych dzieci jest mało i my przestajemy się finansować. Dostaliśmy informację po raz pierwszy w historii powiatu, że w przyszłym roku dostaniemy subwencję oświatową niższą o prawie 1 000 000 złotych.
To jaki to jest procent?
To jest 2,5% tylko. To jest, tak naprawdę to jest 887 tysięcy.
Mhm.
To jest około 2,5% wszystkiego, ale to znaczy, że już gotowe plany finansowe na przyszły rok, do których już musimy troszeczkę dołożyć pieniędzy nieoświatowych, musimy ściąć o kolejne 2,5%. I to zaczyna być problem. I teraz kwestia jest następująca. Albo podejmiemy decyzję, żeby zmniejszyć liczbę szkół, uwaga, nie klas, Żaden uczeń nie straci możliwości uczenia się w swojej klasie. Jest ileś techników, wszystkie zostaną. Jest ileś zawodówek, wszystkie zostaną. Wszyscy nauczyciele, którzy uczą w technikach i w zawodówkach, zostaną. Bo to, czy nasz system składa się ze szkół 5, 8 czy 4, nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, że mamy jakąś ofertę. Mamy kilkadziesiąt różnych klas techników i zawodówek. Dopóki są chętni, żeby przychodzić do tych szkół, to nauczyciele mają pracę. Jeśli my chcemy zaoszczędzić na rzeczówce, na wydatkach tak jak w domu, za światło, ogrzewanie, wodę jednej szkoły, to proszę zwrócić uwagę, że to nie bije ani w uczniów, ani w nauczycieli. To dotyczyć może dyrektora, wicedyrektora tej szkoły, ewentualnie części pracowników niepedagogicznych, jeśli ich nie przeniesiemy do innych szkół. I teraz to jest potrzeba zrobienia reorganizacji. Po 13 latach spotkałem się z dyrektorami i powiedziałem tak, to dotyczy jednej z naszych szkół. Ja naprawdę dzisiaj jeszcze nie wiem, której, choć mogę się już domyślać.
A których szkół się stało?
Natomiast tak naprawdę to ja powiem, że to dotyczy trzech szkół. Tak? Możliwości, rozpatrujemy możliwości związanych z jedną z trzech szkół. Zaraz powiem dlaczego, choć nie wymienię dziś ich nazw, ale powiem jedną rzecz.
Ale już wszyscy mówią, zespół szkół budowlanych.
Mówi się o budowlance, o handlówce i o drugim ogólniaku. O tych szkołach mówi się najczęściej. Rozważamy również te trzy szkoły. Tyle mogę powiedzieć. Tylko że jeśli tak zwana plotka, zresztą uzasadniony niepokój, tak? Bo ludzie się martwią, że stracą pracę. Nie stracą pracy, bo zostaną te klasy. Powtarzam, jeśli nawet ze szkoły X przeniesiemy 10 klas techników i zawodówek do innych szkół, to nauczyciele przejdą z uczniami do tych szkół. Powtarzam to raz jeszcze.
Ale może być tak na przykład, że któraś z tych szkół zostanie rozdzielona w taki sposób, że połowa pójdzie do jednego budynku, a połowa do drugiego?
Połowa czego?
Klas.
Nie. No nie może pójść połowa klasy do jednego, a połowa do drugiego.
Nie, nie połowa klasy, połowa klas, czyli na przykład pierwszy, drugi rok pójdzie do...
Nie, to pójdzie, jak my to mówimy, profilami kształcenia, tak?
Mhm.
Czyli jakaś branża zawodowa idzie w całości. Pierwsza, druga, trzecia. No bo to jest logiczne, bo nauczyciele przedmiotów zawodowych uczą w branży jakiejś.
Okej.
No to wiadomo, że cała branża przejdzie do jednej szkoły, czyli po prostu dwie szkoły, a może trzy, podzielą się branżami zawodów i nauczyciele przejdą ze swoimi klasami do tych szkół.
Dobra. Czyli ludzie też mogą się podzielić, w sensie...
Ludzie się podzielą i uczniowie się podzielą i to jest prawda. Mówi się tutaj o dezintegracji. Tak naprawdę ludzie się kolegują w ramach klasy. Pierwsza technikum z pierwszą zawodówką koleguje się trochę mniej. I ja wiem, że ta decyzja jest trudna. I ja wcale nie jestem szczęśliwy, że muszę ją podjąć, natomiast czuję tę odpowiedzialność, bo jeśli ktoś dzisiaj takiej decyzji nie podejmie, zarząd powiatu, nie ja osobiście jako starosta, a tak naprawdę Rada Powiatu, bo zarząd powie, słuchajcie, jedną szkołę musimy podzielić i rozdzielić tak, zaoszczędzimy na tym tyle pieniędzy. Uczniowie pójdą do szkół, które nie mają gorszych warunków.
Bo tak to chcemy zrobić, żeby uczniowie poszli na lepsze warunki, tak? Do szkół, które mają salę gimnastyczną, które mają również wyposażenie fajne.
To która szkoła najgorsze ma warunki, bo ona chyba...
I tak to się stanie. Rozpatrujemy 3 szkoły, nazwy padły, decyzji nie ma, bo na to nakłada się jeszcze jedna kwestia. Musimy zmienić lokalizację szkoły specjalnej. Więc biorąc pod uwagę to, jaką szkołę przeniesiemy do innych szkół, jak te nowe szkoły połączone się będą nazywać, to też jest kwestia mniej istotna, tak? Do tej szkoły, która zostanie pusta, do tych budynków chcemy przenieść szkołę specjalną. I teraz pojawia się warunek, powiedziałbym, materialno-techniczny. To musi być szkoła, która da się przystosować. Ludzie zwracają uwagę na to, że lepiej byłoby wybudować nową szkołę. I mówią, przecież miała być wybudowana. Tak. Od przeszło 2 lat, od stycznia 2013 roku pracowałem nad tym osobiście, nie będąc jeszcze starostą, żeby uzyskać dofinansowanie do szkoły specjalnej. Zgromadziliśmy wkład własny, ponad 2-milionowy. To jest kasa, którą wyrwaliśmy z Unii. Mieliśmy dostać 85%, ponad 10 milionów na budowę szkoły. I szkoła miała powstać przy ulicy Zwycięstwa. Ale co się okazało? Pieniądze unijne przyznane Polsce są tak podzielone, że nie ma możliwości dofinansowania budowy szkoły. Nie dlatego, że ja jestem nieudolny, że zarząd powiatu jest nieudolny. Żaden powiat na Dolnym Śląsku nie uzyska pieniędzy na wybudowanie szkoły specjalnej. Tak został skonstruowany regionalny program operacyjny. Dowiedzieliśmy się o tym 17 września tego roku. I to była informacja bardzo smutna. I o tym mówiłem na sesji. I powiedziałem radnym, słuchajcie, albo bierzemy 12 milionów jako powiat i budujemy za swoje, ale będzie problem z drogami i będzie problem ze szpitalem, albo podejmujemy racjonalną decyzję, zwalniamy jedną szkołę, przeznaczamy pieniądze, które były przeznaczone na wkład własny, na to, żeby ją dostosować, wybudować windy, przebudować klatki schodowe, progi architektoniczne zlikwidować, zbudować przyjazną, funkcjonalną szkołę specjalną, bo inaczej nie damy rady. I ten program musi być zrealizowany. Nie ma pieniędzy unijnych, szkoda, przecież nie będziemy płakać. Jedną szkołę musimy przenieść do innych szkół, nauczyciele nie tracą pracy, uczniowie uczą się w tych samych klasach z tymi samymi kolegami, tylko w innych murach. Natomiast do tej szkoły, która zostanie opróżniona, przenosimy szkołę specjalną i będziemy mieć rok na to, żeby dostosować tę szkołę. Musimy w lutym podjąć decyzję, najpóźniej w lutym, która to będzie szkoła, zrobić z 7 szkół 6, być może na nowo je nazwać, zapewnić dzieciom dobre warunki nauki w tych szkołach, przenieść specjalną. Mamy rok na to, żeby dostosować budynek.
I po roku, czyli we wrześniu roku 2017, specjalna zaczyna funkcjonować w nowym budynku, a budynek szkoły specjalnej, jeśli tylko znajdzie się kupiec, sprzedamy, żeby te pieniądze zainwestować również w bazę oświatową.
Widział pan filmik Zespołu Szkół Budowlanych albo listy, które piszą?
Tak, list czytałem. Czytałem list. Ten list zresztą ja odpisałem króciutko. Jest listem napisanym w sposób bardzo wyważony. Posłużyli się tam autorzy tego listu różnymi danymi. Ja je wszystkie doskonale znam. Ja tylko chciałbym zwrócić uwagę Państwu, że od roku 99, tak się złożyło, odpowiadam za szkoły powiatowe, będąc naczelnikiem, etatowym członkiem zarządu i teraz starostą. Bardzo przyczyniłem się do tego, że powstały centra kształcenia zawodowego w naszych szkołach za prawie 7,5 miliona złotych. Od zawsze pomagałem i budowlance, i mechanikowi, i handlówce, wszystkim szkołom. Miękkie projekty, milionowe projekty, pieniądze, które zainwestowaliśmy w naszych uczniach. To wszystko zostanie. Proszę mi wierzyć, jesteśmy doświadczeni, ja przewiduję to, co się stanie za rok i za dwa. Ja nie mogę za 2 lata odpowiadać na Pana pytania, dlaczego nie wypłaciliśmy pensji nauczycielom X.
A co się stanie za rok czy 2 lata?
Jeśli my potrafimy zbudować tańszy, ale efektywny system, to się nic nie stanie.
Mhm.
Choć boję się, bo na przykład myślimy też o pewnym czynniku, że go tak nazwę, makroekonomicznym. Bo jeśli na przykład rzeczywiście nowy rząd wprowadzi kwotę wolną od podatku 8-tysięczną, to znaczy, że będzie mniejszy wpływ do budżetu państwa z PIT-u. A to znaczy, że zmniejszone zostaną budżety samorządów, a głównym dochodem własnym zarówno powiatu, jak i gminy jest PIT. Dużo mniej CIT, czyli podatek od osób prawnych. Co to znaczy? Że my się możemy dowiedzieć, że dostaniemy nie tylko 887 tysięcy mniej w subwencji oświatowej, ale że dostaniemy 3 miliony złotych mniej. My możemy szacować te kwoty, bo nie wiem, jak szybko ta kwota wolna od podatku zostanie wprowadzona. I wtedy się okaże, że musimy robić to na chybcika, bo nie ma za co płacić nauczycielom. Przewidujemy takie zagrożenie, reorganizujemy sieć, nie likwidujemy żadnej klasy i będziemy mogli płacić i utrzymywać nasze szkoły na takim poziomie jak dotychczas, czyli na wysokim.
A jaki jest koszt mniej więcej utrzymania szkoły?
3 miliony, 2 800, 3,5. Ja powiem to inaczej. Jeden uczeń w tym roku szkolnym, który mi trwa, w roku 2015, dostajemy na jednego ucznia 5304 zł i 35 groszy.
Mhm. Rocznie czy miesięcznie?
Rocznie. 5304 zł i 35 groszy. Ale jeśli, i to jest tak zwana baza, standard finansowy A.
Mhm.
Jeśli to jest uczeń ogólniaka, dodaje do tego państwo 9%. Jeśli to jest uczeń szkoły ponadgimnazjalnej zawodowej, jeszcze 21%. Czyli do technikum mam 5304 zł 35 groszy razy 30% zwiększenie. I za tę kasę Muszę utrzymać klasę i szkołę. Dlatego 30 osób razy te pieniądze, mam pieniądze na klasę. Ta liczba dzieciaków razy te pieniądze, muszę utrzymać szkołę. Musimy zapłacić nauczycielom i nie nauczycielom, to jest 85-87% wszystkich pieniędzy. A za 13%, 15% pieniędzy musimy utrzymać obiekty. Płacić za światło, ciepło, papiery, wodę, ścieki i tak dalej. Na czym chcemy zaoszczędzić? Tylko na rzeczówce.
Czyli na ogrzewaniu.
Czyli na ogrzewaniu i na świetle, tak? Bo nauczyciele pójdą razem z uczniami. I teraz, drodzy Państwo, nie mogę podjąć decyzji i kupić samochodu, a nie kupić dzieciom butów i książek. My w tej chwili, nie rezygnując z wysokiego poziomu i nie kasując żadnego kierunku kształcenia, chcemy zaoszczędzić tak naprawdę na wydatkach rzeczowych i to musi się stać. Jeśli my tej decyzji nie podejmiemy w tym roku, to za 4 lata ktoś się przewróci. Natomiast ja jestem odpowiedzialnym facetem i tę decyzję podejmę. Jestem święcie przekonany, że przekonam radnych, nie tylko radnych koalicji, bo skoro wszyscy się troszczymy o los szpitala i wiem, że powiat musi znaleźć kilkanaście milionów na blok operacyjny, przynajmniej, tak? To zaczynamy od tego, że robimy porządek w tym obszarze aktywności powiatu, który bardzo dobrze prowadzimy, bo wszyscy wiedzą, że nasze szkoły są dobre. Musimy to zrobić? Zrobimy. Ja pójdę do uczniów i pójdę do rodziców, ja mogę się spotkać z każdym, policzyć mu te 5304,35 groszy, zwiększyć to o wagi. Proszę mi wierzyć, że od dawna, zresztą podatnicy płacą moją pensję, ja się od dawna tym zajmuję i się na tym znam. Z emocjami musimy sobie poradzić, a ta zmiana pozytywna da nam spokój na kolejne 12-16 lat. Tak bym chciał zaplanować nową sieć szkół.